Urbex jest rzeczą niebezpieczną, twórca nie zaleca naśladowania czynności.
Cześć widzowie, jestem Szym dwa tysiące dwanaście. To jest siódmy odcinek z opuszczonych koszar wojskowych i dzisiaj zwiedzamy właśnie taki budynek, gdzie są różne wentylatory, ale nie wiem, co to je-, jest. I zwiedzimy też takie garaże, więc zapraszam do oglądania. Najpierw spróbuję otworzyć te drzwi. Może się uda, ale wątpię, to zespawane są, zobacz. Komu się chciało to spawać? To włącznik. Ale widać, że to jest odmalowane. Patrz. Chyba nie? A może i stare, dobra, nie wiem. Tu mamy jakieś światło, a tu w środku mamy na podłodze płytki, a tutaj na górze wentylatory i różne takie tub, tuby. Tu dalej to woda cieknie, bo teraz jest zima i to mamy. I tak. Tu mamy jakiś pokój, gdzie też nie wiemy, co było. Tam jakaś dziura jest deską od toalety. Mamy okna zamateriałowane. A tutaj, tutaj mamy, była toaleta, to był zlew, a tam była zapewne, zapewne toaleta. Jest to wysokie w miarę jak na taki budynek. No i przechodzimy do następnego obiektu. Widzowie, jesteśmy już właśnie przy tych budynkach, które wam mówiłem, przy następnym obiektu i, i są aż cztery takie garaże właśnie i dwa są pod ziemią i teraz właśnie wejdziemy do pierwszego. O. No tutaj, ale echo. I deszcz pada. Chodzimy? Dobra. Tu jest straszne echo, przecieka dach, jest czarna farba na ścianach. Jest to długi garaż z dziwnym wyciekiem z góry. Jest to bardzo dziwny, z pomazanymi ścianami budynek. Mamy jakąś dużo właśnie bardzo fajnego takiego dywanu z liści. Można się tarzać, rozrywka, jak park rozrywki. Tak, tu mamy dziurę i okna z dziurą. I przechodzimy do dalszego budynku. Widzowie, tu jest właśnie budynek drugi. On jest taki sam jak właśnie tamty, więc nie będziemy też do niego wchodzić, żeby wam zanudzać. I przejdziemy do następnego budynku, który jest trochę zbudowany w ziemię. Myślę, że to mógłby, mógł tam być trzymane jakieś samochody wojskowe czy coś takiego. Zobaczcie widzowie, to jest ten właśnie budynek budowany w ziemię. I tu też wchodzimy. O, jest.
Tu mamy taki budynek podobny do schronu i przejdziemy go do końca. On jest chyba wyższy, ale nie wiem, no. Jest tu żółte coś na ścianach. Mamy tu... No jest to podobne do tych innych, tylko ten jest zbudowany w ziemię. Nie ma tutaj po bokach okien. No jest trochę bardziej ciemno i są jakieś tutaj grafiki. No tu mamy jakieś reklamy czegoś. Dachów. Nie wiem. Dobra. Tu jest właśnie taki sam drugi budynek, do którego prawdopodobnie też nie wejdziemy, bo jest takiego, taki sam jak ten. Ale tutaj może jeszcze coś znajdziemy, więc my tutaj widzowie się chwilę rozejrzymy i damy wam znać. Nie znaleźliśmy już żadnych tutaj budynków, więc przejdziemy ten. To jest drugi, taki sam właśnie wbudowany w ziemię, wyglądający jak schron. Jest on podobny. I są tu jakieś duże opony, więc zobaczymy, o co tu chodzi. Jest to no, takie samo chyba, tylko trochę ściany są ten, no i są takie ogromne opony. Jak do traktora, tylko ogromne większe. Dobra. Tu mamy jakieś grafiki, grzybków, tu mamy nie wiem co. A tu mamy budynki, w których właśnie już byliśmy. To zastanawiam się ta czerwona taśma. Czemu nie wiedzieliśmy o niej, zanim tu weszliśmy. Widzowie, to jest koniec serii siedem dni Urbex. Ja się z wami żegnam. Jestem na dachu i siedem dni Urbex! Koniec! Pa!
Historia koszar wojskowych. Koszary wojskowe powstały w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku według projektu Aleksandra Wojdego. Pierwsze koszary wybudowane zostały w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty rok, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. W skład ówczesnych koszar wchodziło ośmiu dużych budynków mieszkalnych i kilka gospodarczych.